Gra plus minus nauka liczenia pomoże dzieciom utrwalić umiejętność dodawania i odejmowania do 10. Ponadto gra wprowadza dodatkowe definicje matematyczne, takie jak parzyste, nieparzyste, mniejsze, większe niż i tak dalej. Gra zawiera 110 kart, 45 kart dodawania, 45 kart odejmowania i 20 kart celów. Pozwolą one stworzyć różne warianty gry, łatwiejsze i trudniejsze. Wariant pierwszy. Na rozgrzewkę. Bierzemy karty dodawania i odejmowania i łączymy je w jedną talię. Karty celów na razie nie będą nam potrzebne. Wykładamy przed dzieckiem kilka kart, od 3 do 5, w zależności od wieku. Mówimy, jaką wybraliśmy wartość. Zadaniem dziecka jest jak najszybsze wskazanie karty z działaniem, którego wynik będzie taki, jaki powiedzieliśmy. Dziecko zabiera wskazaną kartę. Pozostałe karty odkładamy na bok i wykładamy nowy zestaw. Jeśli w grze bierze udział więcej dzieci, wygrywa uczestnik, który zgromadzi najwięcej kart. Wariant drugi. Dodawanie i odejmowanie. Z talii działań, czyli z połączonych kart dodawania i odejmowania, wykładamy 16 odkrytych kart w układzie 4 na 4. Pozostałe odkładamy obok awersem do dołu. Sięgamy po karty celów. Karty te będą nam wskazywały, jakich konkretnie kart będziemy poszukiwać. Na przykład karta parzyste mówi nam, że trzeba zbierać karty z wynikiem parzystym. Karta pary, że zbieramy karty z takim samym wynikiem, a karta 3 i 6, że zbieramy karty dające wynik 3 bądź 6. Po zrealizowaniu celu uzupełniamy karty i wykładamy nową kartę celu. Grę rozpoczyna najstarszy uczestnik. Odsłania on kartę celu z góry stosu. Wszyscy uczestnicy gry jednocześnie starają się zebrać jak najwięcej kart z wynikiem działania, odpowiadającym temu znajdującemu się na odsłoniętej karcie celu. Gdy już wszystkie zostaną zebrane, możemy rozpocząć nową rundę.
Uzupełniamy karty działań, by znów tworzyły układ 4 na 4, a kolejny gracz odkrywa następną kartę celu. Gra się kończy, gdy wyczerpiemy wszystkie karty celu. Wygrywa uczestnik z największą liczbą zebranych kart. Wariant trzeci. Ciągi. W tym wariancie gry karty celów nie będą potrzebne. Należy je odłożyć. Karty działań, dodawania i odejmowania tasujemy razem i rozdajemy każdemu uczestnikowi po 6 kart. Na środku kładziemy i odkrywamy tyle kart, ilu jest uczestników, plus jeszcze jedną kartę. Pozostałe karty działań odkładamy na stosie obok. Każdy gracz bierze po karcie ze stosu i kładzie ją przed sobą. Uwaga! Jeśli któryś z graczy wyciągnie kartę o wartości 10, odkłada ją na spód talii i dobiera nową. Karta wyjściowa ma zawsze wartość wskazaną na środku, a nie wynik działania. Celem w tym wariancie gry jest zebranie jak największej liczby kart zdobytych przez układanie ciągów, gdzie najwyższa karta będzie miała wartość 10. Grę rozpoczyna najstarszy uczestnik, a później rozgrywka toczy się zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara. Każdy gracz rozpoczyna z jedną kartą przed sobą, o wartości podanej na środku. Następne karty w ciągu mogą być wynikiem działania na karcie lub wskazaniem wyniku na środku. Każda kolejna karta musi być większa o 1 od poprzedniej. Jak to zrobić? Gracz w swojej turze musi wykonać jedno z poniższych działań. Dołożyć dowolną liczbę kart z ręki do swojego ciągu. Wymienić do 3 kart z ręki na odkryte karty na stole. Odłożyć do 3 kart z ręki na stos kart odrzuconych i dobrać taką samą liczbę ze stosu kart z działaniami. Na koniec swojej tury gracz dobiera tyle kart ze stosu kart działań, żeby zawsze mieć w ręce 6 kart. Uwaga! Jeśli w czasie dokładania kart z ręki do swojego ciągu dołożymy kartę o wartości 10, automatycznie zamykamy ciąg. Zbieramy w tym przypadku wszystkie karty z naszego ciągu i układamy je na stosie obok siebie. Są to nasze punkty. Dalej dobieramy do ręki karty tak, by mieć ich znów 6. Później wykładamy ze stosu kart działań jedną kartę przed sobą. Będzie to początek nowego ciągu. Jeśli jako kartę początkową wyciągniemy kartę o wartości 10, odkładamy ją na stos naszych punktów i ciągniemy kolejną kartę.
Po ukończeniu tych działań nadchodzi tura następnego gracza. Kończymy grę, gdy wyczerpiemy talię kart działań. Wygrywa ten gracz, który zgromadził najwięcej kart. Dobrej zabawy i miłego liczenia!